Cześć, witam. Dzisiaj pierwsze testy na nowym polu. Ale widzicie, co się dzieje? Wszyscy sobie tu jeździli. I powiem wam, że no 4 na godzinę. No ale chyba pług to nie wiem, tam też zaorali tam chłopaki, ale nie wiem, czy by tak to dobrze wszedł. Także jadę tędy, żeby ją zruszyć i trzeba będzie na dwa razy. 7 ton John Deere, kapcie 580 i ślizga się 4 na godzinę. No ale chyba lepiej tak niż orka. No będą dwie filozofie, no na pewno zobaczymy, która się sprawdzi. Gdzieś sobie ochałem talerzówką dwa razy od miedzy, tam do określenia też nawozu. No i zostawiłem to, mówię, potem się ale talerzówką podrówna się i się resztę podetnie. I może to był dobry pomysł, bo po tym opadzie po prostu nie mam górnej warstwy, wiecie. Nie ma takiego poślizgu. No zobaczymy, jak to się sprawdzi gdzieś obok przejazdu. Delikatnie B1, bez szaleństwa. Nie ma co tutaj gotować go. Jak to jest takie zbite, to nie ma co. To trzeba tak właśnie przeruszyć i powinno być w porządku. To jeszcze rzut tutaj okiem na pole, tyle. Aż tam do góry, do tych drzew, do głównej drogi. Dziękuję, pozdrawiam. A to jeszcze Jelonek, o, jak tu ryczy teraz, ma to ciągnąć. Szczególnie po tej drodze, dlatego nie wydupiam się. Dziękuję, pozdrawiam.